Chińskie Jadło jest już w Radomiu od dwudziestu kilku lat. Wcześniej prowadziła je moja mama, teraz ja się tutaj tym zajmuję. Codziennie dowozimy do Waszych domów, do Waszych prac ciepłe, gorące posiłki. Jest to najczęściej jakiś kurczaczek, wołowinka z ryżem lub z makaronem. Duże bukiety warzyw, naprawdę zdrowo i smacznie. W ramach Food Festu w tym roku przygotowaliśmy coś super, <laughs> czyli kawa i deser. Na deser pokażę Wam, jakie jest pyszne ciasteczko. To się nazywa hotteok, to jest typowe koreańskie ciacho, street foodowe jedzenie, które w środku ma ekstra nadzienie orzechowe. Więc bardzo polecam, zaraz spróbujemy. Na drugie danie przygotowaliśmy pad thaia, pad thai z kurczakiem, z papryczką chili, z kiełkami fasoli mung, posypane orzechami ziemnymi i na przystawkę sajgonki. Polecam spróbować. Zapraszamy na Radom Food Fest, na ten smaczny zestaw, który tutaj widzicie.